Cześć! Dzisiaj zajmiemy się dwoma procesami koniecznymi przed napełnieniem instalacji czynnikiem i uruchomieniem układu. Testem szczelności, tak zwaną próbą azotową oraz próżniowaniem. W tym celu wykorzystamy nasz układ pokazowy z klimatyzatorem KONSI.
Użyjemy również elektroniczną oprawę zaworową Testo 570S. Równie dobrze moglibyśmy wykorzystać dowolną z naszych opraw serii Testo 550, Testo 557S. Zwróćcie uwagę, że oprawa zaworowa to nie tylko manometry, a w zasadzie profesjonalny przyrząd wielofunkcyjny, który ułatwia wykonanie wszystkich niezbędnych pomiarów układu chłodniczego, a udowodnimy to w dalszej części. W rozmowach z instalatorami podkreślam też, że oprawy zaworowe Testo są bardzo dobrze przemyślane pod względem ergonomicznym i funkcjonalnym. Jak na wszechstronne możliwości są też wyjątkowo przyjazne w obsłudze, a to dzięki intuicyjnemu menu, oczywiście w języku polskim. Ale zanim przejdziemy do praktyki, Karol, może wyjaśnijmy, na czym polega i czym jest test szczelności, a czym próżniowanie.
Test szczelności wykonywany jest wysokim ciśnieniem z wykorzystaniem gazu obojętnego, najczęściej azotu, stąd potoczna nazwa próba azotowa. W czasie testu zadajemy ciśnienie próbne, którego wartość powinna wynosić co najmniej tyle, co maksymalne ciśnienie robocze agregatu. Teoria mówi, że próba powinna trwać 24 godziny, a spadek ciśnienia w tym czasie nie powinien być większy niż 2% ciśnienia roboczego.
Teoria jedna, praktyka drugie. Zazwyczaj przy mniejszych układach próba szczelności wykonywana jest znacznie krócej. Przy czym ważnym jest, żeby w takich przypadkach odpowiednio zinterpretować wynik testu szczelności. Drugi z procesów to próżniowanie, a ma na celu przede wszystkim usunięcie z układu wilgoci, ale również pozostałości azotu, powietrza i innych zanieczyszczeń. O warunkach tego procesu powiemy w części praktycznej.
Niektórzy z instalatorów niestety łączą obydwa procesy, pomijając próbę azotową, a traktując próżniowanie jako próbę szczelności, a to poważny błąd.
Ja potwierdzam takie sytuacje i dodam, że pierwsza próba azotowa ma również bardzo ważny cel, jakim jest sprawdzenie instalacji wysokim ciśnieniem pod względem wytrzymałości elementów, szczególnie łączeniowych.
Przejdźmy teraz do części praktycznej testu szczelności, w którym wykorzystamy nasz pokazowy układ. Przygotowany częściowo nasz układ. Podpinam się do zaworu serwisowego z wykorzystaniem tych bardzo praktycznych zaworków, które dopiero otwierają nasz układ, gdy go wkręcę i wciśnie się wentyl. Następnie podłączymy się do butli z azotem.
Maksymalne ciśnienie robocze tego klimatyzatora to 37 bar, więc ciśnienie próby szczelności ustawimy sobie na 40 na reduktorze. Włączamy oprawę zaworową Testo 570S. W menu przechodzimy w tryb pomiaru kontrola szczelności i przystępujemy teraz do napełnienia układu azotem. Zanim rozpoczniemy pomiar, czekamy, aż się ciśnienie ustabilizuje. Wtedy wystartujemy zegar.
Z chwilą, kiedy startujemy naszą próbę, u góry uruchamiany jest zegar, bardzo pomocny w ocenie całego procesu. Co bardzo istotne i bardzo czytelne na wyświetlaczu, mamy podaną wartość początkową, czyli tą wartość, od której rozpoczynaliśmy test szczelności. W środku oraz tu przy tej symulacji analogowej mamy też pokazaną wartość aktualnego ciśnienia. Po prawej stronie delta P, czyli tak naprawdę wszystko, co trzeba, żeby ten proces ocenić. My w tej chwili Karol zasymuluje nieszczelność układu, żeby pokazać, w jaki sposób to jest też obrazowane na wyświetlaczu oprawy zaworowej. No właśnie, i spójrzcie, no w bardzo czytelny sposób widzimy na tym wskazaniu analogowym zobrazowana różnica, która nastąpiła na skutek nieszczelności. Natomiast precyzyjny wynik mamy prezentowany w dolnym wierszu. Czyli jeszcze raz, ciśnienie początkowe, aktualne i delta P, no w tym przypadku byłby dramat, <laughs> czyli instalacja nieszczelna, ale o to nam chodziło, żeby pokazać, w jaki sposób to jest obrazowane.
I jak czułe jest to urządzenie. Z oczywistych względów nie będziemy czekać 24 godzin i skrócimy próbę, żeby w naszych materiale przedstawić drugi proces, czyli próżniowanie.
Dodam, że warunkiem przejścia do kolejnego etapu jest pozytywny wynik, czyli spadek ciśnienia nie większy niż 2% zadanego ciśnienia próbnego w czasie 24 godzin. Jeżeli próba będzie trwać krócej, a tak w tym przypadku mamy, pamiętajcie o odpowiednim przeliczeniu procentowego spadku ciśnienia w odniesieniu do faktycznego czasu testu. To może brzmi za wiele, ja posłużę się przykładem. Gdybyśmy wykonywali próbę przy ciśnieniu próbnym 20 bar, to przy próbie 24-godzinnej dopuszczalny spadek 2%, czyli 0,4 bara jest dopuszczalny. Jeżeli w takich samych warunkach próbę ograniczymy do 1 godziny, tutaj już dopuszczalny spadek może wynieść 1/24 z 2%, czyli zaledwie 17 milibar. Pamiętajcie o odpowiednim przeliczeniu wyniku.
Do wykonania próżni na naszym układzie z wykorzystaniem wakuometru wspomożemy się trójnikiem, który łączymy z naszym zaworem. Następnie łączymy się z wakuometrem i z wężem, który jest podłączony bezpośrednio do pompy próżniowej. Teraz możemy wpiąć się do naszego układu. Sprawdzamy połączenia i możemy otworzyć nasz zawór serwisowy.
A teraz kilka informacji na temat wyposażenia, które wykorzystamy w próżniowaniu. A będzie to pompa próżniowa, o której za chwilkę szerzej powiem, oraz bezprzewodowy wakuometr. Tak jak widać, on jest podłączony bezpośrednio do instalacji. Łączenie samej pompy jest bardzo proste z wakuometrem. Zwyczajnie włączamy zasilanie. Mamy tutaj diody, które kontrolują stan pracy pompy. W drugim kroku włączamy wakuometr. Damy chwilę, aż te elementy się połączą. Będziemy widzieć sygnalizację diodą, czyli w tym momencie mamy połączony wakuometr z pompą próżniową i możemy przystąpić do konfiguracji tego zestawu. Zanim przejdziemy do już samego procesu, jego konfiguracji, wystartowania, kilka informacji też na temat pompy próżniowej. Po pierwsze, ma bardzo wysoką wydajność, występuje w wersjach 198 i 283 litry. Wyposażona jest w silnik bezszczotkowy. Możemy też z tą pompą pracować na instalacjach z czynnikami palnymi z grupy A3, A2L. To, co warte podkreślenia, to jest to pompa, która w pełni automatycznie realizuje nam proces próżniowania właśnie poprzez współpracę z wakuometrem bezprzewodowym. Pamiętajcie też o odpowiednim miejscu montażu wakuometru. Idealnie, jeżeli wakuometr jest zainstalowany bezpośrednio do instalacji, którą próżniujemy. Gdybyśmy zainstalowali go blisko pompy próżniowej, ewentualnie gdzieś pomiędzy pompą próżniową a instalacją, będzie efekt płynięcia tego ciśnienia, czyli wzrostu w momencie czy chwili wyłączenia pompy próżniowej. Taki montaż eliminuje problemy z interpretacją próżniowania. Jeżeli macie jeden zawór serwisowy, a często tak bywa przy instalacjach klimatyzacyjnych, wystarczy wykorzystać podobny układ, jak tutaj widać, czyli trójnik, ewentualnie zawór, który służy do wymiany wentyli. On posłuży do tego, żeby odpowiednio wykorzystać ten jeden zawór serwisowy i odpowiednio przygotować układ do próżniowania.
A teraz pokażę konfigurację tego zestawu i pokażę, w jak prosty sposób to zrobić. Wakuometr mamy sparowany i połączony z pompą próżniową. Teraz włączam oprawę zaworową. Jak widzicie, nie mamy tutaj żadnych węży połączonych. W mniejszych układach, gdzie przeprowadzamy próżniowanie i zaraz po próżniowaniu napełnianie układu, możemy wykorzystać zblocze zaworowe, żeby podpiąć pompę, żeby podpiąć elementy, które będą wykorzystane w czasie napełniania. W tym momencie oprawa zaworowa jest swego rodzaju sterownikiem tego układu. Czyli potwierdzamy, wchodzimy tutaj w menu, w trybie pomiarowym wybieramy opcję, która nas interesuje, a jest to próżniowanie. Następnie mamy okno, które konfiguruje nam parametry próżniowania. Jest to <laughs> też bardzo czytelne, bardzo proste. Można posłużyć się sugerowanymi nastawami. Tutaj mamy maksymalną czy docelową wartość próżni, którą chcemy osiągnąć. Ona jest na poziomie 500 mikronów. Możemy tą wartość oczywiście zmienić. Maksymalna dopuszczalna odchyłka to jest ta wartość, która po osiągnięciu której pompa się ponownie włączy. I w dolnym wierszu mamy ustawienie, które zabezpiecza nam pompę przed przeciążeniem, czyli ilość autorestartów. Maksymalnie 10 możemy tutaj sobie wybrać, czyli tyle cykli pompa nam wykona, kolejnego już dziewiątego nie. Czyli jest to zabezpieczenie, gdyby na przykład instalacja była nieszczelna, żeby nie przeciążać niepotrzebnie pompy w takim procesie, który i tak nie mógłby być dokończony. Jeżeli ktoś nie chce wykorzystywać jednostek, jakim są mikrony, mikrony mają bardzo wysoką rozdzielczość, dlatego są idealne do jakby oceny próżniowania. Można w ustawieniach wybrać inny rodzaj jednostki typu milibary czy inne, które preferujemy. Ja w tym momencie akceptuję ten wybór. W kolejnym kroku widzimy, że się pojawiła już pompa nasza. Tak? Może się okazać, że mamy kilka w zasięgu pracy takiej oprawy, a to wybieramy tą, z którą po prostu ten proces wykonujemy, potwierdzamy. No i mamy tutaj okno, które już, że tak powiem, jest gotowe do wystartowania tego procesu. Tutaj widzimy, że temu przyciskowi jest przypisany start procesu i mamy cały jakby układ i graficzny, i cyfrowy. Na układzie graficznym będzie wyrysowywać się spadek ciśnienia i generalnie zachowanie się podciśnienia w trakcie pracy pompy próżniowej i pomiar tego podciśnienia z wykorzystaniem wakuometru. Wartość wyświetli się w górnym tutaj prawym wierszu. Na dole mamy wiersz, w którym będzie podana temperatura parowania wody dla podciśnienia, które aktualnie w układzie panuje. Temperatura otoczenia jest odczytywana z czujnika, który jest w zbloczu oprawy. I po prawej stronie w trakcie wystartowania tego procesu będzie różnica temperatur pomiędzy parowaniem wody a temperaturą otoczenia.
W tym momencie widzimy, że u góry mamy już połączone ten nasz jakby komponent w postaci pompy próżniowej i wakuometru i zasadniczo jesteśmy gotowi do wystartowania tej próby. Mamy omówiony sposób konfiguracji tego zestawu z wykorzystaniem oprawy zaworowej. Załóżmy, że ktoś nie ma oprawy zaworowej albo w danym momencie nie może jej wykorzystać. Ten sam proces możemy przeprowadzić z użyciem aplikacji Testo Smart App. Wystarczy taką aplikację uruchomić, chwilkę odczekać, aż układ nam się tutaj połączy, co jest sygnalizowane na górę. Czyli w tym momencie mamy tak naprawdę połączony dokładnie ten sam zestaw. Pompę próżniową oraz wakuometr. Jest tutaj również konfiguracja. Jest kilka tych pozycji, zasadniczo te najistotniejsze, czyli docelowa wartość próżni, maksymalna odchyłka, ilość autorestartów. To wszystko jest tutaj konfigurowane i w bardzo podobny sposób zatwierdzamy te ustawienia i jesteśmy przygotowani do tego, żeby wystartować cały zestaw, tym razem z wykorzystaniem samej aplikacji na smartfonie czy też tablecie. Startujemy proces próżniowania. Na wstępie, zasadniczo układ jest bardzo mały. Chciałem powiedzieć o tym, że wartość pojawi się w momencie, kiedy osiągniemy zakres działania wakuometru, czyli 26 milibar ciśnienia absolutnego. Z uwagi na to, że układ, który w tej chwili próżniujemy, ma bardzo małą pojemność, ta wartość dość szybko została osiągnięta i to dzięki <laughs> bardzo dużej wydajności pompy próżniowej. Tak naprawdę dla tej wartości podciśnienia mamy w dolnym wierszu pokazaną już temperaturę parowania wody, temperaturę otoczenia oraz różnicę temperatur. W miarę spadku tego ciśnienia też będzie malała nam tutaj wartość temperatury parowania wody i o to nam chodzi, żeby skutecznie instalację osuszyć. Już zarysował nam się wykres, jego tutaj jakby kształt tego spadku dość dynamicznego, z czasem będzie to spowalniać, natomiast kształt wykresu jest bardzo istotny, szczególnie po wyłączeniu pompy, bo on potrafi nam wskazać, czy wzrost ciśnienia jest efektem zawilgocenia układu i konieczności dalszego próżniowania, które w tym przypadku jest prowadzone automatycznie, czy jest to zwyczajna nieszczelność. Także w tej chwili czekamy, że tak powiem, aż układ dojdzie do progu 500 mikronów i pompa się wyłączy. Tak naprawdę cała konfiguracja, którą tutaj obserwujemy i którą zadaliśmy w tym układzie, jest zapisana w pamięci pompy, co oznacza, że wyłączenie oprawy spowoduje, że pompa cały czas będzie pracować w tych cyklach, które sobie skonfigurowaliśmy i to jest bardzo ważne w układach, które mają dużą pojemność i ten proces zajmuje, czy trwa wiele godzin. Nie musimy tak naprawdę z oprawą pozostawać przez ten cały czas. Możemy zapoczątkować ten proces, wystartować i tak naprawdę wyłączyć oprawę i ten proces zostanie zakończony automatycznie. Ja pokażę jeszcze tutaj bardzo ciekawą funkcję, czyli wyłączę po prostu oprawę. Zobaczcie, że pompa cały czas pracuje.
Jeżeli byśmy pojawili się z aplikacją, czyli już bez oprawy, wystarczy uruchomić aplikację, chwilę odczekać, aż układ się nam połączy i zasadniczo te same wskazania, które są na ekranie oprawy, są też tutaj podane, z tym, że mamy ich nawet więcej. Mamy łączny czas pracy pompy. Tutaj raptem mamy 2,5 minuty w tej chwili. Układ jest malutki, jak powiedziałem, mogło to być kilka godzin. Zegar, który służy do oceny w oprawie w górnym lewym rogu jest jakby wyzerowany, kiedy pompa pracuje. Tutaj też jest wyzerowany. On się uruchomi w momencie, kiedy osiągniemy wartość 500 mikronów. Też mamy podaną poza bieżącą wartością podciśnienia temperaturę parowania wody. Mamy te wartości progowe, które sobie zadaliśmy. Za pomocą aplikacji też możemy podglądać te wszystkie wskazania charakterystycznych parametrów na wykresie. Ja tutaj włączyłem tylko i wyłącznie przebieg spadku ciśnienia. Także aplikacja pozwala nam na wiele tutaj, że tak powiem, tych czynności, które są związane z analizą tego procesu. Ja, uwaga, wyłączam aplikację. Wracamy do oprawy. Potwierdzamy wybór. W trybie pomiarowym wybieramy próżniowanie. Przechodzimy dalej i czekamy. Po chwili układ jest połączony. Jest napisany komunikat, że jest w toku. Jesteśmy na poziomie około 500 mikronów. Zasadniczo już przekroczyliśmy w dół niższym ciśnieniem. I co? Pompa się wyłączyła. Z chwilą, kiedy pompa się wyłączyła, uruchomił się zegar do oceny procesu próżniowania. I zasadniczo przyjmuje się, że w ciągu 15 minut tego odmierzonego czasu, kiedy pompa nie pracuje, ciśnienie nie powinno wzrosnąć od wartości, którą osiągnęliśmy, o 500 mikronów. Stąd ten próg 1000 mikronów, który sobie wyznaczyliśmy. Jeżeli tempo wzrostu ciśnienia jest wyższe, oznacza to, że instalacja jest zawilgocona, ewentualnie jest nieszczelna. W tym wypadku mamy mały układ, on idealnie, można powiedzieć, jest wypróżniowany po niespełna minucie, praktycznie to ciśnienie jest niezmienne. Ja w tej chwili zasymuluję krótkotrwale wzrost ciśnienia, żebyśmy przekroczyli tą wartość 1000 mikronów, co będzie dowodem, że układ w pełni automatycznie pracuje. Czyli delikatnie, o, już wzrosło to ciśnienie. Czyli tak. Pojawia się wartość, no, którą zasymulowałem, czyli ten skok na wykresie obserwowany wyraźnie tutaj nam tutaj przekroczyła to podciśnienie 1000 mikronów. 1000 mikronów, czyli ten próg, przy którym pompa się ponownie włączyła. Zwróćcie uwagę, wyzerował się ten czas służący do oceny procesu i jesteśmy w tym drugim cyklu, który automatycznie w tym momencie przez pompę jest realizowany.
I jeszcze raz podkreślę, że cała konfiguracja jest w pamięci pompy, przez co ona samodzielnie według tych założonych parametrów będzie cały proces realizować i doprowadzi do pomyślnego zakończenia. Jeszcze dodam jedną informację. Jeżeli dbamy o to, żeby wynik takiego procesu był udokumentowany, można, co też pokażę, po jakby zakończeniu takiej próby połączyć się aplikacją i w prosty sposób taki raport całego procesu wygenerować. Ale to za chwilkę, na razie zaczekajmy, aż układ osiągnie ponownie ten próg docelowej wartości próżni, czyli 500 mikronów, i zobaczymy, co się będzie dziać dalej. Co do jednostek, tutaj akurat są mikrony. Mikrony to są mikrometry słupa rtęci, czyli bardzo wysoka rozdzielczość, która idealnie sprawdza się przy wskazaniach podciśnienia. Jeżeli chcemy użyć milibary czy innej jednostki, w ustawieniach konfiguracji przyrządu można takiego wyboru dokonać. Jesteśmy już blisko progu 500 mikronów. Zresztą te progi są tutaj wyznaczane tymi liniami poziomymi. Niższa linia to jest wartość 500 mikronów, wyższa to jest 1000 mikronów, czyli też widzimy, w którym miejscu tutaj obserwując przebieg tego wykresu jesteśmy. Czyli ponownie jesteśmy poniżej 500 mikronów, pompa się wyłączyła, ruszył ten zegar, który służy do oceny procesu. Ja ponownie wyłączę oprawę, nie zatrzymując samego procesu i pokażę, w jaki sposób i co jesteśmy w stanie w tej chwili odczytać z wykorzystaniem aplikacji. Czyli przyjmijmy, pojawiamy się przy układzie po kilku godzinach, pompa jest wyłączona, łączymy się aplikacją i widzimy. Nasza próba, ta tutaj przykładowa, trwa ponad 8 minut, to jest zegar ogólny. W tym wierszu widzimy 40, niespełna minutę, tyle trwa czas od chwili, kiedy pompa się wyłączyła, osiągając wartość 500 mikronów. Te wartości widzimy, że są praktycznie niezmienne. Przy tak wysokiej rozdzielczości wskazania uznajemy, że to jest praktycznie stabilna wartość, czyli układ jest już gotowy do napełnienia. Nie musimy czekać kolejnych 14 minut, żeby łącznie mieć 15, bo widzimy, że dynamika wzrostu jest praktycznie na zerowym poziomie, czyli przyjmijmy, że efekt jest prawidłowy, chcemy zatrzymać proces.
Możemy w tym momencie zapisać. Jak wcisnąłem przycisk tutaj, ten wirtualny zapis, mamy już te dane zapisane na smartfonie czy też tablecie w aplikacji, ale możemy od razu wygenerować raport. Do raportu możemy dołączyć dane klienta, możemy załączyć zdjęcie, możemy napisać pewien komentarz. Możemy też w takiej wersji surowej wygenerować taki raport. Jest to raport z pomiarów, tutaj jest tytuł próżniowanie, jest data, godzina, są parametry, które sobie zadaliśmy, no i jest wreszcie cała tabelka z wartością, która była osiągnięta w układzie. W dolnym wierszu jest data, technik, podpis, czyli raport gotowy tak naprawdę jako dokument potwierdzający prawidłowo wykonane próżniowanie. Czyli układ jest spróżniowany. Ja w tym momencie wyłączę aplikację i już tak, żeby na koniec pokazać jeszcze sam wynik, bo proces został zakończony, akurat za pomocą aplikacji go wstrzymałem, a przechodzę ponownie tutaj z poziomu oprawy do trybu próżniowania. Wystarczy chwilkę odczekać, jest zatrzymany ten proces, ale mamy podaną też wartość bieżącą. Także mam nadzieję, że udowodniłem, jak prosty sposób, łatwy pracujemy z tym układem, jak on jest elastyczny, jak bezproblemowy, jeżeli chodzi o łączenie tych poszczególnych elementów.
Zdajemy sobie sprawę, że przedstawiliśmy jedynie najważniejsze z aspektów przygotowania nowej instalacji. Niemniej mamy nadzieję, że poruszone w materiale zagadnienia, czyli test szczelności i próżniowanie, będą przydatne w Waszej pracy.
Ja mam nadzieję, że w tej części udowodniliśmy, jak wszechstronne przyrządy oferuje Testo, jak są intuicyjne w obsłudze i przemyślane pod względem praktycznym. Jeżeli nie posiadacie jeszcze wyposażenia Testo, zapraszam do oddziałów naszego partnera Grupy Systherm, gdzie otrzymacie fachową poradę i atrakcyjną ofertę.
Subskrybujcie nasz kanał, klikajcie łapkę w górę, a jeżeli macie uwagi lub pytania, piszcie w komentarzach. Chętnie na nie odpowiemy. Zapraszamy do oglądania innych materiałów, w których zajmiemy się procesami napełniania układu czynnikiem chłodniczym, a także pomiarami uruchomionej instalacji i nie tylko. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!